Jest czwartek, zaczynamy Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska, dobry wieczór, a oto co w programie. Zarzuty dla kolejnych strażników więziennych. Nowi funkcjonariusze administracji skarbowej. Studenci zagraniczni w Lublinie. Dwaj kolejni strażnicy więzienni z zakładu karnego w Zamościu usłyszeli zarzuty niedopełnienia obowiązków. Chodzi o sprawę ucieczki Bartłomieja B. ze szpitala psychiatrycznego w Radecznicy w październiku. Mężczyzna był podejrzany o podwójne zabójstwo. Dwaj funkcjonariusze pilnowali go w nocy. Potem doszło do zmiany na służbie. Śledztwo prowadzi zamojska prokuratura. W październiku podejrzany o podwójne zabójstwo Bartłomiej B. uciekł ze szpitala psychiatrycznego w Radecznicy. Trafił tam po próbie samobójczej. Prokuratorskie zarzuty usłyszeli już dwaj funkcjonariusze, którzy spali podczas służby. Teraz śledczy przedstawili zarzuty niedopełnienia obowiązków dwóm kolejnym strażnikom więziennym.
Funkcjonariuszom tym zarzucamy, iż nie przeprowadzili niezbędnych czynności związanych z przyjęciem konwojowania, w szczególności osobiście nie odebrali przekazania tej osoby zatrzymanej, co skutkowało tym, iż w momencie przejmowania konwoju nie posiadali wiedzy o ucieczce skazanego, która miała miejsce chwilę wcześniej.
Zdaniem śledczych takie zachowanie opóźniło czynności poszukiwawcze. Bartłomieja B. zatrzymano po 1,5 tygodnia na Podkarpaciu.
Postępowanie przygotowawcze prowadzone wobec Bartłomieja B. pozostaje nadal w toku. Aktualnie w sprawie wywołano opinię uzupełniającą biegłych z zakresu psychiatrii sądowej, co jest związane z uzupełnionymi mu zarzutami dotyczącymi kradzieży samochodów, które miała miejsce podczas ucieczki podejrzanego z zakładu psychiatrycznego. Także po uzyskaniu tych opinii postępowanie karne będzie zmierzało do zakończenia.
Podejrzani funkcjonariusze nie przyznali się do zarzucanych im czynów. Zostali zawieszeni w obowiązkach służbowych. Śledztwo w sprawie ucieczki mężczyzny trwa nadal. Kolejny sukces policjantów z tzw. grupy łowców głów. Funkcjonariusze zatrzymali 44-letniego mężczyznę, kierownika zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się przemytem papierosów zza wschodniej granicy. Poszukiwany długo uchylał się od zasądzonego pobytu za kratkami. Wreszcie wpadł na Roztoczu. O szczegółach Michał Hetman i jego gość.
Kolejny skazany prawomocnym wyrokiem jest już tam, gdzie być powinien, mimo że uchylał się od tego obowiązku. Moim i Państwa gościem jest podkomisarz Kamil Karbowniczek z Komendy Wojewódzkiej Policji. Jak wpadliście na trop mężczyzny, który nie palił się do pojawienia się w zakładzie karnym?
Witam serdecznie. Lubelscy łowcy głów znowu w akcji. Tym razem zatrzymali 44-latka poszukiwanego listem gończym za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Mężczyzna ukrywał się od ponad pół roku, między innymi poza granicami kraju, a został zatrzymany w wynajętym domku na Roztoczu.
Na czym polegały przestępstwa, za które został skazany?
Zorganizowana grupa przestępcza, którą kierował 44-latek, zajmowała się przemytem bezakcyzowych wyrobów tytoniowych zza wschodniej granicy na teren Polski. Grupa działała przez blisko 2 lata na terenie województwa lubelskiego. Skarb Państwa w wyniku działalności tej grupy, jego podatki zostały uszczuplone na kwotę ponad 3 milionów złotych.
Ile jeszcze temu mężczyźnie zostało do odsiadki?
Mężczyzna między innymi był też poszukiwany nakazem doprowadzenia za przestępstwa akcyzowe. Łącznie został skazany na 2 lata i 9 miesięcy pozbawienia wolności. 44-latek trafił już do zakładu karnego, gdzie będzie odbywał zasądzoną karę pozbawienia wolności.
Ja tylko dodam, proszę Państwa, że policyjni łowcy głów co roku zatrzymują kilkadziesiąt takich osób, które uchylają się od zasądzonych wyroków. Skuteczność pokazuje, że mimo iż te osoby próbują się ukrywać, są prędzej czy później zatrzymywane.
Lubelska Izba Administracji Skarbowej ma nowych funkcjonariuszy. Dziś złożyli uroczyste ślubowanie. Były też awanse i odznaczenia. Marcin Otto.
Magda Ryglewicz. Dziś, podobnie jak jej nowi koledzy, złożyła ślubowanie i została pełnoprawnym funkcjonariuszem Izby Administracji Skarbowej. Jak mówi, ta służba była jej marzeniem, a dostać się w jej szeregi wcale nie było łatwo.
Było kilka etapów rekrutacji. Pierwszy test wiedzy, później test psychologiczny, test sprawności fizycznej. Na każdy etap trzeba było się przygotować. Później test kompetencji. Następnie była rozmowa przed komisją i później wyniki.
A to już Dorota Osiak. W administracji skarbowej służy 27 lat. Dziś otrzymała awans do rangi podkomisarza. Tym samym wchodzi w korpus oficerów młodszych.
Każdy awans czemuś służy. I ja bardzo chciałam zostać oficerem, pracowałam na to 27 lat. My zaczynaliśmy jeszcze całkiem w innych stopniach niż tu młodzi teraz, więc to była całkiem inna praca wtedy i też wyglądaliśmy całkiem inaczej. Przez te lata dużo się zmieniło u nas.
Dużo się zmieniło, bo Krajowa Administracja Skarbowa w obecnym kształcie powstała w 2017 roku. Wcześniej jej trzy piony, czyli administracja podatkowa, służba celna i kontrola skarbowa, funkcjonowały niezależnie od siebie.
Krajowa Administracja Skarbowa zajmuje się obsługą podatków, obsługą ceł, Ochroną granic przed wprowadzaniem na teren Polski towarów nielegalnych, sankcyjnych, zabronionych. <clears throat> Zajmuje się bezpieczeństwem finansowym państwa.
Dziś było nie tylko ślubowanie i awanse, były też odznaczenia za wieloletnią służbę, prezydenckie i resortowe. Wręczył je wojewoda lubelski Krzysztof Komorski.
Należy tutaj wyrazić szczególne uznanie za walkę z przestępstwami podatkowymi, z oszustwami skarbowymi, wyrazić uznanie za sprawną realizację zadań z zakresu kontroli skarbowej, celno-skarbowej.
W sumie ślubowanie złożyło 32 nowych funkcjonariuszy, 12 otrzymało awanse, były też 4 medale.
O wyzwaniach i perspektywach w kontekście zagranicznych studentów na uczelniach rozmawiano dziś na Wydziale Politologii i Dziennikarstwa UMCS. Nie bez powodu Lublin pod tym względem jest liderem w skali kraju. Tomasz Maciuszczak.
Wołodymir pochodzi z Czerwonogrodu na Ukrainie. Od 2 lat studiuje na UMCS.
Ja pamiętam, jak moja mama zawsze do mnie mówiła, że idź studiować do Polski, tam będzie ci lepiej.
W podjęciu decyzji o wyjeździe na studia za granicą pomogło zwycięstwo w konkursie stypendialnym.
To był taki program, że nie potrzebujesz płacić za studia, dlatego tam za mieszkanie i tak dalej. I dla mnie to było super, bo przyjeżdżać z Ukrainy do Polski, no to trochę kosztuje pieniędzy i płacić za studia w euro to też trochę kosztuje, a dobrze, że istnieje taki program, który pomaga studentom.
Jednak nie każdy student z zagranicy ma taką możliwość.
Ci młodzi ludzie najczęściej próbują utrzymać się w Lublinie na własną rękę. Oczywiście to nie jest reguła, ale też musimy jako uniwersytet sprostać tym wyzwaniom związanym nawet z organizacją procesu kształcenia, żeby umożliwić takiemu studentowi czy takiej studentce godzenie tych obowiązków akademickich właśnie z pracą.
To tylko jedno z wyzwań, o jakich rozmawiano dziś na Wydziale Politologii i Dziennikarstwa UMCS. Także dlatego, że Lublin może pochwalić się najwyższym w kraju wskaźnikiem umiędzynarodowienia, wynoszącym ponad 15%.
Mamy prawie że 9 tysięcy studentów zagranicznych przy ogólnej liczbie studentów w Lublinie niewiele poniżej 60 tysięcy. I trzeba powiedzieć, że ten współczynnik wzrasta.
Mimo obaw na zainteresowanie zagranicznych studentów Lublinem nie przełożyła się tocząca się niedaleko wojna na Ukrainie.
Ale istotnym problemem jest aktualna polityka wizowa, zwłaszcza w kontekście studentów z krajów afrykańskich.
Mamy do czynienia z barierą wizową i czasami są to przypadki dosyć kuriozalne, jak odmowa na przykład wizy studentowi, który chciał u nas studiować tu na MCS-ie, uzyskał stypendium Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej i odmówiono mi wizy z powodu braku wystarczających środków na utrzymanie się. No, coś z tą polityką wizową trzeba zrobić.
Problem dostrzegają też przedstawiciele innych uczelni.
MSZ wprowadził zmiany w trakcie rekrutacji w wakacje, które uniemożliwiły sporej grupie studentów z zagranicy, szczególnie z krajów trzecich, przyjechanie na studia do Polski, do polskich uczelni, nie tylko do Uniwersytetu Łódzkiego. W efekcie nasza praca wieloletnia, budowanie marki Polski jako fantastycznego rynku edukacyjnego dla osób z zagranicy, runął w gruzach.
Na uczelniach wyższych w całym kraju studiuje w sumie ponad 105 tysięcy obcokrajowców.
Te tematy w panoramie już za nami. Zobaczmy, co jeszcze dla Państwa przygotowaliśmy. Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Mikołaje u małych pacjentów. Na tę chorobę może cierpieć nawet 100 tysięcy Polaków. Mowa o pierwotnej nadczynności przytarczyc. Najczęściej powodują ją zmiany onkologiczne, które można usunąć. Jednak rocznie wykonuje się poniżej 1000 zabiegów. Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej chce wdrożyć u siebie tego typu operacje. Na razie wykonano jedną pilotażową.
Przytarczyce to niewielkie gruczoły, których zadaniem jest utrzymanie stałego stężenia wapnia w surowicy krwi. W Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej przeprowadzono operację u kobiety, która cierpiała na ich pierwotną nadczynność spowodowaną chorobą onkologiczną.
Często, bo to dotyczy aż 3 promil populacji, także po Polsce z taką chorobą pewnie chodzi około 115 tysięcy chorych. Operowaliśmy chorą, bo częściej ta choroba dotyczy właśnie kobiet. 2 do 4 razy częściej zapadają na nią chore. Nazywa się pierwotną nadczynnością przytarczyc i jest spowodowana najczęściej łagodnym nowotworem, gruczolakiem przytarczyc.
Taka operacja została przeprowadzona pierwszy raz w Cozlu. Zespół lubelskich lekarzy musiał wcześniej zostać odpowiednio przeszkolony. Ponadto wypożyczono specjalne urządzenie służące do śródoperacyjnej identyfikacji narządu przytarczycy. A to ważne, ponieważ te gruczoły mogą być zlokalizowane w nietypowych miejscach.
Operacja przebiegła zgodnie z planem, była to reoperacja, więc poziom technicznej trudności zawsze jest wyższy wtedy. Osiągnęliśmy cel, który był założony, żeby znaleźć chorobę, która była nietypowo położona na kręgosłupie i uzyskaliśmy dziesięciokrotny spadek parathormonu. O co chodzi właśnie w tej operacji, żeby pacjentka mogła osiągnąć pożądany efekt po tym zabiegu.
Władze szpitala chcą, by tego typu operacji przeprowadzać więcej. Wszystko dlatego, że COZL w Krajowej Sieci Onkologicznej identyfikowany jest jako szpital Solo 3, co oznacza, że to placówka, która zajmuje się w pełni leczeniem onkologicznym. Od radioterapii, chemioterapii po leczenie chirurgiczne. A do tego potrzeba nie tylko wykwalifikowanego personelu, ale też sprzętu.
Jeżeli dzisiaj wszystko się będzie układało prawidłowo, dobrze, o tym decydują tak naprawdę szefowie oddziałów. Jeżeli szefowie oddziałów mówią, że tak możemy to robić, a dzisiejsza obecność lekarzy na tym spotkaniu to potwierdza, tak będziemy chcieli to kupić.
Jeżeli chodzi o operacje związane z nadczynnością przytarczyc, to placówek w kraju, które je wykonują, jest niewiele. Rocznie przeprowadzonych jest poniżej 1000 zabiegów, a szacuje się, że na tę chorobę cierpi ponad 100 tysięcy Polaków. Jej objawy są różne.
Problemy z takim funkcjonowaniem na co dzień związane z brakiem możliwości skupienia się, pewnej takiej ociężałości intelektualnej związanej z wysokimi stężeniami wapnia, czasami wręcz objawy psychotyczne, czyli imitujące chorobę psychiczną, a to nic z chorobą psychiczną nie ma wspólnego. Po skutecznym wyleczeniu te objawy ustępują.
Częstotliwość występowania tej choroby wzrasta z wiekiem. Powikłania nierozpoznanej i nieleczonej pierwotnej nadczynności przytarczyc to m.in. kamica nerkowa, osteoporoza i złamania kości czy przewlekła choroba nerek.
I zmieniamy temat. Wolontariat to nie tylko bezinteresowna pomoc na rzecz drugiego człowieka. To także praca na rzecz kultury, sportu czy instytucji społecznych. W Międzynarodowym Dniu Wolontariatu władze Lublina podziękowały młodym ludziom, którzy włączają się w tego typu działania.
Festiwal Inne Brzmienia, jeden z letnich festiwali organizowanych przez Warsztaty Kultury. Ciężko sobie wyobrazić, by ta impreza mogła się odbyć bez wolontariuszy, podobnie jak inne miejskie festiwale.
Bez wolontariuszy nie dalibyśmy chociażby rady zrobić 4 letnich festiwali w warsztatach kultury. To kilkaset osób, które każdego roku nas wspierają, także jest to ogromna siła.
Jedni udzielają się społecznie przy imprezach kulturalnych, inni przy sportowych, do czego zachęca Centrum Wolontariatu Sportowego miasta Lublin.
Mamy możliwość spotkania prawdziwe gwiazdy sportowe, mamy możliwość uczestniczenia w bardzo fajnych wydarzeniach, takich jak Mistrzostwa Polski na przykład z lekkiej atletyki, było też koszkadra, także było Superpuchar Polski z siatkówki mężczyzn u nas.
Wolontariuszem warto być, mówią osoby, które dzięki wolontariatowi zdobyły cenne doświadczenie. To właśnie zdobyte doświadczenie i kontakty mogą w przyszłości pomóc w znalezieniu wymarzonej pracy. Sam wolontariat bardzo dobrze rozwija wiele umiejętności.
Wolontariat przede wszystkim rozwija i pozwala zdobyć nowe kompetencje.
Które później się przydają, a jednocześnie można się świetnie bawić, poznać nowych ludzi, przyczynić się do zmiany świata na lepsze.
Dziś w Trybunale Koronnym podziękowano młodym osobom, które w swój wolny czas angażują się w projekty i poświęcają dla społeczności lokalnej.
My ze swojej strony rzeczywiście chcemy podziękować, bo dzięki ich pracy, zaangażowaniu wzbogacają i wydarzenia sportowe, i kulturalne, ale także pracują w różnego rodzaju organizacjach pozarządowych i ta ich praca jest naprawdę nieoceniona.
W Trybunale Koronnym odbyły się też warsztaty, a także dyskusje poświęcone wymianie doświadczeń.
12 ton nakrętek pomoże spełnić marzenia podopiecznych hospicjum imienia Małego Księcia w Lublinie. Taki transport wkrótce trafi do firmy recyklingowej, dzięki czemu uda się zasilić konta hospicjum. O tym, jak niepozorne odpadki stają się cennym źródłem dobra, Emil Paliwoda.
Odkręcenie czego powoduje wkręcenie lub też może powodować wkręcenie. Mowa o nakrętkach. Odkręcamy je i możemy się wkręcić w czynienie dobra. Brzmi to dość paradoksalnie, bo przecież niewiele zachodu trzeba, żeby w ten sposób dobro uczynić. I jeszcze jedna zagadka, na którą odpowiedź zna mój gość. Jak to dobro z nakrętek powstaje? A tym gościem jest prezes hospicjum imienia Małego Księcia w Lublinie, ojciec Filip Buczyński. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa, witam serdecznie Pana redaktora. Szanowni Państwo, to trochę jest tak dziwnie, bo jak kiedyś mi powiedziano, proszę ojca, ludzie zbierają nakrętki, ludzie zbierają odcinki od herbat, ludzie zbierają różne gadżety po to, żeby potem je sprzedać. Ja byłem bardzo sceptyczny, że to jest jakoś takie, to takie trochę jest naciągane. Jeszcze nie widziałem kogoś, kto jeździł na wózku inwalidzkim, bo akurat sprzedali nakrętki. Ale kiedy jakieś 15-18 lat temu rozpoczęliśmy zbiórkę polipropylenu, bo ta nakrętka jest z polipropylenu, to nagle zauważyliśmy, że zgłaszają się do nas ludzie, którzy mówią, chcemy dla was zbierać. I kolejne grupy, kolejne grupy, Polska. Potem się okazało, że są jakieś środowiska polonijne w Europie, które też chcą zbierać. I takich miejsc jest ponad 600 w tej chwili w Europie, w których zbierany jest polipropylen dla naszego hospicjum.
No i właśnie, jak ten polipropylen, nazwijmy go umownie dla uproszczenia nakrętkami, zamienić na spełniające się marzenia waszych podopiecznych?
Nakrętka. Myślę sobie, że to jest klucz bardzo, bardzo, bardzo prosty. Znajdujemy firmę recyklingową, która zapłaci najwięcej za 1 kilogram, pomnożony przez ilość, która zmieści się w wielkim tirze, a tam się zmieści 12 ton. To tak gwoli wyjaśnienia. I te 12 ton jedzie do firmy recyklingowej. Oni to ważą, mnożą za kilogram przez jakąś kwotę. Oczywiście jest to Tajemnica handlowa, jaka to jest kwota, i potem te pieniążki przelewają nam na konto, a my przykładowo możemy pomagać socjalnie naszym rodzinom. 34 rodziny pojechały na wakacje tego lata i my to sfinansowaliśmy. Transport, dowóz, ubezpieczenie kieszonkowe i pobyt nad morzem. Tygodniowy pobyt nad morzem. Nagle okazuje się, że to są ogromne pieniądze, ale jeszcze bym powiedział dalej idąc tym tropem, że to nie jest to tylko ten element zysku finansowego, ale także wiemy, że w szkołach poszczególne klasy rywalizują ze sobą, która klasa więcej zbierze nakrętek. Do tego dodamy, czyli element rywalizacji w dobrym celu. A jeśli do tego dodamy sprzątanie świata, to nagle się okazuje, że same plusy i że warto zbierać.
No właśnie, szanowni państwo, warto zbierać. Oczywiście nie ustajmy w tym zbieraniu, natomiast polecam raczej korzystać z wody mineralnej niż ze słodkich napojów. Tam też są równowarte nakrętki.
Czynimy dobro dalej, bo na koniec wizyta Mikołajów w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym. Przywieźli prezenty zebrane przez pracowników domów kultury z całego regionu. Władze placówki liczą z kolei na dary finansowe od osób, które pomogą w wybudowaniu inwestycji marzeń, placu zabaw. Zbiórka będzie prowadzona na koncercie charytatywnym 18 grudnia.
Przyjechaliśmy dzisiaj aż 19 saniami.
Te prezenty zbierali pracownicy 18 domów kultury z całego województwa.
Mieliśmy naprawdę nawet problem z zapakowaniem się, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy chociaż tego jednego dnia spowodować uśmiech u każdego dziecka.
Skala sukcesu Mikołajów była tak duża, że prezenty dosłownie nie mieściły się w szpitalnym holu.
Ta Armia Mikołajów współpracuje z nami już kolejny rok. Nie zapominają o dzieciach, które nie mogą znaleźć prezentu pod domową poduszką, ale współpracujemy z Mikołajem i na bieżąco informujemy, kto jest u nas w szpitalu.
Mikołaj czytał te listy, czy tak po prostu zdał się na własną wiedzę, wieloletnie doświadczenie?
Ja myślę, że to jest wieloletnie doświadczenie, także wiemy sami, co dzieciom jest potrzeba.
Są artykuły plastyczne, są wspaniałe zabawki, są artykuły higieniczne, także wszystko to, czego mogą sobie życzyć dzieci w dniu Świętego Mikołaja.
Prezenty trafiły do pacjentów wszystkich oddziałów. Pacjenci, lekarze i dyrekcja od dekad marzą o innym prezencie – placu zabaw. Wreszcie jest jego projekt. Centralnym punktem placu ma być latarnia morska, czyli zjeżdżalnia.
Będą też sensoryczne urządzenia, gdzie każde dziecko może podejść bezpiecznie, dotknąć, pobawić się, manualnie poćwiczyć. Będzie wielki bujak, gdzie zmieszczą się wózki inwalidzkie.
Będzie bezpiecznie zamykana karuzela, wiata, gdzie rodzice z dziećmi będą mogli usiąść, coś zjeść, odpocząć.
Koszt jest dość duży, bo kosztorys opiewa blisko miliona, także są to duże pieniądze.
Kto pomoże je zdobyć?
Artyści, którzy wystąpią 18 grudnia na koncercie charytatywnym.
Urszula, Krystyna i Wojtek Cugowscy, Natalia Wilk, Tomasz Momot, Kabaret Smile, zespół Vox, pan Piotr Selim, Marek Majewski oraz chórek dziecięcy Studia Wokalnego i Rehabilitacji Głosu Blue Life Art.
Koszt wejściówki na koncert to 100 zł.
Chyba trzeba się spieszyć, dlatego że bilety tutaj sprawdziliśmy, tak, te bilety schodzą.
Ja jestem w szoku, tak.
Jeszcze zostało nieco ponad 400, a sala Centrum Spotkania Kultur, ta sala operowa jest największą salą w województwie lubelskim i dlatego taką salę wybraliśmy.
Na ten koncert powstaje specjalna piosenka Jeden gest.
Ona jest takim hymnem, który się sam śpiewa. Tak więc po paru refrenach, po kilku zaśpiewach naszych, myślę, że Państwo, będąc na sali razem z nami, zaśpiewacie tę niezwykłą, piękną, piękną, piękny utwór.
Apeluję do wszystkich, którzy będą na tym koncercie, żeby przyszli z takim dużym uśmiechem, z dużym sercem na pewno, ale z większą kieszenią. Bilety nie są drogie. Naprawdę serdecznie zapraszamy, będzie taki koncert.
Dyrekcja szpitala chce, by plac zabaw był gotowy na Dzień Dziecka.
Zachęcamy do wsparcia. Za chwilę o pogodzie opowie Państwu Olga Szypulska. O 21:15 u nas program Gość Panoramy. Anna Kurzępa będzie rozmawiać o jubileuszu Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Zapraszam. Polecam też Państwu nasz wieczorny serwis o 21:30. Dziękuję. Dobrego wieczoru.